Przyjechałem zmienić laczki. Ale nie te. Takie większe. No to zaraz, zaraz porównamy, ile bieżnika mi brakowało. W tych moich wersjach, które już zrobiły no z 9000 motogodzin. Z tyłu 710, 42, nic tutaj nie zmieniałem pod kątem rozmiarów, chociaż zastanawiałem się tutaj nad jakimś mniejszym, nad 650. No ale stwierdziłem, że nie będę kombinował, bo jednak ten John Deere teraz przy jakichś takich opryskiwaczach, rozsiewaczach pracuje, natomiast do uprawy też czasami jest wykorzystywany. I gabarytowo dobrze znane mi tematy, czyli ciężarówki wszędzie w koło, tak jak na placu u mnie. No musieliśmy tutaj pod maszynę, która tutaj ogarnie ten rozmiar, dobrać coś po prostu, co sobie poradzi fizycznie.
No tam szefie.
Co laczki ci się trochę zdarły.
Laczki mi się zdarły po jednym sezonie. Wjeżdżamy?
No ledwo co przesiadłeś, już trzeba wymieniać. No chyba wjeżdżamy.
Takie mi dałeś, a teraz każesz bulić za nie.
Co?
Takie mi dałeś, a teraz każesz bulić.
Wojtek, powiem tak, widać, że pracuje. Widać, że pracuje. Ty dopiero teraz widać, ile nam bieżnika brakowało, co?
No ale jest mięsa, nie?
<laughs> Nie no, na 9000 motogodzin to już miało prawo.
Ja myślę, Grzesiek, że
Ale to będzie ciągnąć teraz w polu.
pod dynię gruberem dzisiaj próbujemy John Deere'em.
No. Teraz to gdzieś się zakop opryskiwaczem. Chłopie, to zagrzebiesz dwa razy i jesteśmy uratowani.
No, to czekamy do wywozu buraków to jesieni z tymi oponami.
<laughs> No. Ja nie chcę nic mówić, ale my u siebie na warsztacie też mamy takie maszyny, tylko każdy się bał podjąć tej wymiany.
Jakby Kubę dobrze podpuścił, to na pewno by się podjął wymiany opon.
Jakby Kubę podpuścił, to może tak, ale no ta waga nas trochę przerażała, bo do ciężarówek tam się czasami bawimy. No, a z takimi większymi laczkami mogłoby być ciężko.
Opony prosto ze Sri Lanki. Myślę, że większość z Was GRI może skojarzyć z targów z Bednar. Takie zielone opony w ładowareczkach. I to nie jest to, że one były pomalowane, tylko po prostu mają taki pigment naturalny dołożony po to, żeby podkreślić, jak są naturalnie wytwarzane, bo tam jest kwestia kauczuku naturalnego, tych składników. No, wagę do tego przykładają bardzo dużą, jeżeli chodzi o GRI. I stąd ten zielony kolor. W mojej wersji przy mniejszych oponach była taka opcja zielonych, natomiast przy tych 710 już nie, ale prawdopodobnie zaraz takie też zielone będą się pojawiać. Wybór padł tutaj na markę GRI. Wyłącznym dystrybutorem jest tutaj polska firma Routa 4, która z kolei jest powiązana z Citronex Trans Energy. No myślę, że będzie to się sprawdzać. Gdzieś tam sobie analizowałem pod kątem ceny, bardzo fajnie to wychodzi i tego, że tutaj sama marka chwali się taką wzmocnioną ścieralnością, mimo tego, że kauczuk gdzieś tutaj pozyskiwany do produkcji tych opon jest pozyskiwany naturalnie z tych drzew kauczukowych. Mimo to po jakichś tam dodatkach ta ścieralność jest wzmocniona, więc myślę, że trochę jeszcze u mnie pochodzą. A jeżeli chodzi o miejscówkę, to znajdujemy się w okolicach Zgorzelca, w zasadzie w samym Zgorzelcu, gdzie Citronex Trans Energy ma tutaj siedzibę. Jest autoryzowanym serwisem MANA, co akurat mi jest bliskie, bo w tej naszej flocie z ciężarówkami te MANy się pojawiają, głównie MANy. A druga część tutaj jest biurowiec, natomiast druga część to jest taka typowo serwisowa, czyli naprawy i wymiana opon. W moim przypadku wymiana opon w John Deere. Też takie rzeczy da się tutaj przy tych maszynach zrobić. A tu na serwisie jeszcze przez przypadek spotkałem kolegę, który jak kupiłem Merlo, to namierzył tą uszkodzoną maszynkę, gdzie, w jakim gospodarstwie w Niemczech pracowała. Także od razu z pierwszej ręki kupiłem tutaj od kolegi, który handluje maszynami, a po dniu już wiedziałem, z jakiej lokalizacji, co było robione i tak dalej. Więc no, siła internetu.
Mierzymy. Pomiary. Co my tu mamy? Chwila. 2. No, 2,5, niecałe 3, 3 centy. I zobaczcie, ile tego mięsa mi brakowało. Tutaj jest 5, 5,5. No. A Wojtek straszy, po co nam takie problemy, bo z takim bieżnikiem jak w pole na wiosnę wyjedziemy, to zaraz będziemy musieli z miotełką ganiać i tą ziemię sprzątać.
Sprzątać.
No i po co nam takie problemy? Ale jak się zakopie, jak to grzebnie ze dwa razy, tylko tak, co?
Będzie można. Żeby tylko wały nie wyrwało. Żeby tylko wału nie wyrwało.
To będziemy maszyny rozrywać. W pole wyjedzie to. Ta opona już u mnie tutaj ta była mocno poharatana. Tutaj sznyta. Także tylko czekać, aż coś się wydarzy na polu. Tam takie pęknięcie. No. Lata robią swoje. Oczywiście umówiliśmy się, żeby pompować tylko powietrze premium. Nie jakąś tam lipę. Tak będzie tu zrobione. Na moją odpowiedzialność. Trzeba później napompować i wiesz, jak się sprawdza. Nogą kopnąć.
Nie.
Czy jest? I można dopiero wjeżdżać w pole. No właśnie, czego tego na warsztacie nie robimy u siebie?
Za gruba akcja by była.
Nie. Nie mamy takich umiejętności?
Była. Nie.
Nie.
Albo mógłbyś dostać z każdej opony po dwie części.
<laughs> Trzeba by było pociąć na pół. Dopiero sklejać na feldze.
Może by i przełożył, ale wiesz.
Oczywiście mamy tutaj opony radialne i taki skrót IF na oponach, który oznacza no tylko tyle, że mamy nośność zwiększoną o 20% albo możemy stosować o 20% niższe ciśnienie na polu. No mega ważna sprawa pod kątem zmniejszania ciśnienia, żeby ta opona jak najbardziej rozkładała się na polu, bieżnik, wtedy no mniej ugniatamy glebę. Każdemu rolnikowi na tym powinno zależeć, żeby ta gleba była ugnieciona jak najmniej, a później wjeżdża taki kombajn do buraków i wszystko psuje. Tak jak w tym roku. Ale nie na każdym polu. Dlatego walczymy, żeby było dobrze jednak. Jedną zostawiliśmy niewymienioną.
Kawał placu tu jest. O, proszę. I wersja zielona, eko. To są tutaj takie naturalne barwniki dodane. Także podkreślić, że jest naturalnie zrównoważona produkcja. Też oczywiście Sri Lanka. Wielkich różnic nie ma. No ciekawe. Wojtek, do Fendta?
Do Fendta.
Do Fendta zielone?
Albo do żółtej pszczółki.
Do żółtego. O kurczę, przy żółtym to już by ciekawie wyglądało.
Tak. Ciekawie by wyglądało.
Nie, do Merlo myślę, że spoko, bo to takie typowe rozmiary ładowarkowe, prawda?
Przy Fendcie też by były, bo do Fendta też by, bo on ma inny kolor od John Deere'a, to byłoby inaczej.
Do teleskopówki, a przy Fendcie?
Taki bardziej ma...
No. Ale na 710 czekamy, bo 650 są. Tutaj są też wzmocnione ścianki, także ta opona jak jest zbudowana, no to sama budowa jest trochę pomieszana, tak żeby, znaczy nie jest z jednego materiału całość, tylko różne warstwy. W tym przypadku też te ścianki właśnie są wzmocnione po to, żeby polowo one się uginały, miały większą wytrzymałość na uginanie i lepiej pracowały automatycznie w polu. Testowo Wojtek na czwórtkę od razu wyjedź i się rozpędź.
Tak.
Niezgłoszony protest?
Niezgłoszony protest, jak przyjadą mi niebiescy zgarniać, to jak coś to powiem, od kogo jadę, nie?
Dobra, to co? Dzięki panowie za sprawną zmianę. Jazda testowa. A już wieczorem w pole wyjeżdża, także długo nie... Czyste nie będą. Wojtek zaraz będzie robił wersję drogową, testową, natomiast ja już wieczorkiem wyjeżdżam w buraki i wersja polowa, testowa. A w sumie za jakiś czas wrócę do Was z zobaczeniem, jak one się sprawują gdzieś przy jakichś pracach, może cięższych, polowych, więc dopiero za jakiś czas kolejna relacja na temat opon GRI. Dobra Wojtek, jedź, tylko za bardzo nie zużyj.
Komu w drogę, temu czas. Widzimy się za 75 km.
Cześć.
I pojechał. A ja dzisiaj pod koszulą. Pod koszulą z wyzwania X. Dzisiaj mamy na gospodarstwie u siebie gości. Tak jak tam zapowiadałem, 3 osoby do nas przyjeżdżają z osobami towarzyszącymi. No może nadprogramowo jedna będzie. Jedziemy robić lustracje polowe. To po pierwsze, zwiedzanie mojego gospodarstwa, kawusia mała u nas. No i co, i później jakiś obiadek, także tak myślę, że fajnie spędzony dzień. Dzień dobry, dzień dobry. Oficjalnie już witamy wszystkich gości na gospodarstwie. Właśnie dojechali i teraz no, ciśniemy na pole, na krótkie lustracje. Plan znamy.
Tak jest.
Myślę, że pójdzie sprawnie i zapraszamy na dalszą część relacji. Wchodzimy w rzepaki, pobieramy próby. No tak jak patrząc na pierwszy rzut oka, to na razie wizualnie nie widać po prostu. Ale ja mówię, że wizualnie nie widać pod kątem tego, czy mamy jakiś produkt, czy nie. I to tak praktycznie na każdych uprawach wygląda, że dopiero musimy wejść, wykopać i sobie porównać. Także bierzemy próby. Czyli takie widoki najczęściej rolnicy, jak jeżdżą sobie na swoich polach, widzą właśnie, że ktoś im po rzepaku chodzi. Z pieskami, z telefonami.
To my.
To my, a to my tu jesteśmy.
Ale w tym roku chyba nie zdążą się przygotować, bo to z takim wyprzedzeniem to...
A, tak. W tym roku czekają na maj, a to już w maju będzie wszystko zielone.
Tak.
A wy w ogóle wcześniej mieliście jakieś doświadczenia z mikrobiologią?
Nie, nie.
Z bakteriami? Ja trochę rzeczy u siebie przerobiłem, ale najczęściej tak patrząc na to, co na przykład etykietowo było w produktach, to można dużo rzeczy źle zrobić. Po pierwsze woda musi być mokro, najlepiej deszczyk.
Tak.
Po drugie, no niektórzy mogą zapisać, że bakterie, które na przykład wiążą azot atmosferyczny, można wrzucać do RSM-u. No to już się dwie sprawy gryzą, tak? One mają wiązać, a lądują w RSM-ie.
Tak.
No i kurczę, no dużo rzeczy można zrobić źle, ale jak się już dobrze wykona, to patrząc po gdzieś po swoich znajomych, bo trochę te tematy sobie rozszerzyłem pod kątem wiedzy, to dużo osób się naprawdę przekonuje i fajne rzeczy można osiągnąć.
To już się najadły.
Jest. O, i dziękujemy za pomoc. Dziękujemy za pomoc w wyrywaniu. No. Syn się tutaj przydaje. Chociaż dobrze, że na gospodarstwie. Proszę? Dla dziewczyny nazrywał, no. <laughs> Właśnie słowo klucz. Możesz jeszcze raz powiedzieć, że co?
Że dziwnie tak mieć wolny dzień, więc na coś się przydam.
<laughs> No rodzice, co wy?
Nauczony w pracy, więc no.
Rodzice, co wy? No trochę dajcie odetchnąć.
Ale on nie chce, on nie chce, ja go tak czasami na siłę.
On nie chce? Naprawdę?
No.
Odpoczywa w pracy. No ale dobrze, jak chęci są.
Widzisz, też byś tak chciał pewnie, co? Żeby Jasiu tak skończył.
No chciałbym, tylko no zaraz będę ten, przy kawie będę się pytał, jaki kierunek obrać i jak to zrobić, żeby tak to gładko poszło. Rzepak zebrany. Może razem trzeba ten nasz padelek wskoczyć, bo jest ten, już się zaczyna twardo robić.
Skoczymy razem?
Nie, tu zostawimy, przejdziemy sobie tam, tak teraz w poprzek i później na powrocie zgarniemy.
No.
Bo jesteśmy na pszeniczce i mam tutaj takie głosy, że za dużo azotu dałem. Ale to pierwszy strzał poszedł N1, dawka zmniejszona 40, dawka normalna 50, a N2 była 70 i 90 normalna na kontroli. Jeszcze została dawka N3, więc po prostu warunki są fajne. I odmiana w sumie też. Idziemy na pamiątkowe zdjęcie. Wydeptane do tablicy, no. Tylko teraz pytanie, w którą stronę się ustawić. Tak, próby na pszenicy mamy zrobione podobnie, czyli trochę więcej tych powtórzeń jest, ale robimy to, sprawdzamy to zastosowanie wiosenne i kontrolę, a podobnie jak w rzepaku jest jesienne i wiosenne i mamy jeszcze dawkę azotu normalną i dawkę obniżoną. Dobra, jedziemy z tym na gospodarstwo.
Były bakterie, a jak ten się
Wodzimy tato.
No
Zawsze się przyda, nie?
jak Merlo kupiłem ładowareczkę, no to teraz jest taki dysonans trochę, która powinna pracować. No bo ja mówię, że najlepsza jest ta zielona z teleskopem i mi się najlepiej wszystko nią robi. A tutaj już u mojego taty są takie różnice, że ta jest lepsza do czegoś, ta do tego.
To Ale żeby trafić, to tu skręcisz kierownicą, łyżka się przesuwa, nie? Tam musisz trochę pokręcić.
Tak. Także cały czas pomiary trwają tutaj, obmywanie. Pochodziliśmy sobie po gospodarstwie. No i w sumie nasza wizyta gdzieś będzie zmierzać ku końcowi, jeszcze na jakiś szybki obiadek wyjedziemy. Ale chyba tak spoko na żywo to zobaczyć, co?
Na żywo jest efekt.
No, raz, że na żywo. A jak w ogóle to moje gospodarstwo, tak jak gdzieś tam w internecie to widać, to wyobrażenia inaczej?
Zupełnie inaczej. Zupełnie inne.
Tak?
Zupełnie inne.
Kurczę.
No.
Tata blokował środki.
Ogryzek.
Chłopie, jakie ty sprzęty robisz?
No nie no, ale robota niesamowita.
A ty ten paszowóz...
No, to jest pierwsze zdjęcie jest tutaj, nie? Tam No.
Totalnie wypalone. Moje córy mówiły, mamo, jaka łazienka, prysznic jest brzydki, brudny, bo jak spalone, to przychodził brudny, czarny, nie?
Spalone, no. Z garażu to...
No.
Ale już mówią,
To powiem ci,
Gorzej niż kominiarz z pracy.
już jest lepiej, bo przychodzi coraz czystszy.
że szacunek za robotę. Widzę, że z rolnictwem jesteś trochę mocniej związany na stałe tatuażem.